imbécil A simple vista Facunda? no con nadie. lo si de No si lo comparo, ni te digo ni Jestem wściekły i smutny, bo nie ja podjąłem decyzję. Nie ująłem się za faku, nie obroniłem go. Teraz ma do mnie słuszne pretensje. Okazałem się tchórzem. Nie ostrzegłem go. Oto skutki. Dzięki temu nabierzesz dystansu. Myśl jak Lalo. Nie chciałem, żeby odszedł i się obraził. Przyznaj nareszcie, że to miłość. Czym jest miłość? Co znaczy zakochać się? Można się w kimś bujać, a woda płynie, jak płynęła. Wszystko jedno. Nie o to chodzi. Nigdy nie sądziłem, że będę chodził boso, żeby ktoś mógł być kreatywny. A ja, że opowiem się przeciwko pomysłom szefa. Przesadzacie. Facundo nie był aż tak zabawny. Choć nie musi być zazdrosny o tego tandetnego ekscentryka. Można trochę poudawać, a i tak wszystko będzie po staremu. Kolejny facet proponuje okładkę kipiącą z seksem. Zupełnie jak wicekrólowie Gaston i Lalo. Nie jest tak źle. Znowu cofamy się o 5 kroków. O 10, 15, 20. W końcu wszystko trafi na swoje miejsce. Nie rozumiem. Ten bezmózgowiec wkrótce zniknie jak inni. Lola wygryzła Lalo i Gastona. Charlie wygryzł Lolę. A Facundo odszedł. Charlie też przegra. Dzięki Charlie, mnie. Gaston? tu Teo. Musimy natychmiast pogadać. Ty możesz się zająć później. Ja też chciałbym zatańczyć. Z jakiego powodu odbierasz mi deser? Wkrótce znów trafi na twój talerz, ale najpierw coś zrób. Co takiego miałbym zrobić? Daj mi telefon do lekkiej, bystrej panienki. Wszystkie ważą 180 kilo. Ale śmieszne. Ta powinna ważyć 50. Dla ciebie czy fotografa? Nie dla niego. Czyli tego sekretu nie mogę ci zdradzić. Chcesz mnie wciągnąć w skandal rządowy? Jeśli mi pomożesz, w każdej sprawie będziesz mógł liczyć na mnie. Już dobrze. Zrobię to dla ciebie. Fajnie się ruszasz. Mogę? Już weszłaś. Mam wyjść? Przepraszam, to był żart. Co u ciebie? A u ciebie? W porządku. Żeby cię zobaczyć, musiałam ci zrobić niespodziankę. Mam kiepski nastrój. Przyszłam, żeby ci powiedzieć, że absolutnie nie zgadzam się z decyzją ojca. On cię lubi i ceni. Niedługo dotrze do niego prawda o panu X, którego tak nagle zatrudniłem. Próbuję myśleć o czym innym. Doskonale. W takim razie zapraszam cię na kolację. Zajmiesz się czym innym Nie mam ochoty, kiepsko się czuję Skoczymy na piwo Potem zagramy w bilard Nie mam ochoty Właśnie widzę Ale nie możesz siedzieć w domu Chcę być sam Jasne? Nie krzycz na mnie Nie krzyczę, mówię normalnie Ale coś mnie tu boli Wyleczę cię Przestań. Chcesz być sam? Tak. Nie mam szans? Nie o to chodzi. Cześć. Śliczno, Lara zaprosiła mnie na noc. Zgadzasz się? Co świętujesz? Mam samochód, odwieziemy ją i znajdziemy miły lokal. Zadowolona? Bardzo. Wezmę swoje rzeczy. Cudownie. Uśmiechnij się. Przestań, rozmawiam z córką. Będzie miło. Mam kiepski dzień. Jak się czujesz? Dobrze. Co słychać, moja droga? Daruj sobie insynuację na mój temat. Ale ty naprawdę jesteś drogocenna. Mam zły humor, bo architekt nawalił. A Girre nie ma w domu. Chciałem spytać, co u ciebie, ale już wiem. Nie wszyscy wiodą takie przyjemne życie jak ty. Godzinę temu wyszedłem z pracy. Gdyby nie awaria kabla, dotąd brałbym udział w telekonferencji z hiszpańskimi inwestorami. Skończyła się? Dzięki zawodnej technologii zyskałem wolną godzinę. Nie chcę iść z nim na kolację. Moi słuchacze nie wiedzą, ile godzin się nudzę, słuchając Twoich narzekań na pracę. Chcesz się nudzić z Alvarezem? Wrzuć na luz, to część Twojej pracy. Nieprawda. Jestem redaktorem naczelnym czasopisma, a nie psychoterapeutą albo damą do towarzystwa. Nie muszę zabawiać dumnych facetów. Bo ten kretyn w przeciwieństwie do faku jest bez talenciem. Ale uważa się za geniusza. Dziwaczne zdjęcia, źle skadrowane, chore kolory. Najbardziej wkurza mnie, że po kilku latach za granicą kaleczy własny język. Dostaje szału, gdy mówi: "Cześć, Mala". Raz mieszkał tu, raz tam. Chyba go zabije. Pomogę ci się uczesać. Niech go szla. Co robisz? Podpinam włosy, są za długie. Muszę je podciąć. Jak wyglądam? Teraz dobrze. Jesteś śliczna. Powodzenia. Chcę spać i mieć piękne sny. Witaj, kochanie. Wiedziałem, że przyjdziesz. Jestem twoim snem. Ta. Prezentem. Zawsze trzeba wierzyć. Wiedziałem, że mój sen się ziści. Podoba Ci się? Karola, jak dobrze. Że jesteś tylko snem. Jest cudownie. Jak w raju. Nareszcie. Co ty wyprawiasz? Tu można dobrze zjeść, chociaż nadal jest to oferta typowa dla trzeciego świata. Ale coś wybierzemy. Nie musimy. Możemy zamówić kawę. Jestem głodny. Zaraz coś znajdę. Łosość dla Ciebie, medalion z polędwicy dla mnie i malek 94. Dla mnie deser, rachunek i wychodzimy. Mogę Ci też zamówić deser, mam do tego talent. Wyobrażam sobie. Zjemy coś dobrego. To córka Aguirre? Kto? Tak. Tego faceta wygryzłem? Cześć? Miło mi. Co u ciebie? Dobrze. Zapraszam do nas. Pogadamy, lepiej się poznamy.